Rada Powiatu Włocławskiego podjęła uchwałę intencyjną dotyczącą budowy krytego basenu przy Zespole Szkół w Marysinie. Uchwała pozwoli złożyć wniosek o dofinansowanie i partycypowanie w kosztach utrzymania do Urzędu Marszałkowskiego. Jeśli decyzja Rady Sejmiku będzie pozytywna, powiat przystąpi do opracowania dokumentacji i realizacji tego zadania.
Są tylko dwa powiaty w naszym województwie kujawsko-pomorskim, które nie posiadają basenów. Uważam, że nie możemy być w tyle i dlatego jest szansa po rozmowach z Urzędem Marszałkowskim, z panem marszałkiem Całbeckim, że będzie dofinansowanie w kwocie, przepraszam, w procentach 65%.
Gmina Lubraniec marzy o powstaniu kompleksu rekreacyjno-sportowego, a budowa pływalni byłaby pierwszym etapem przedsięwzięcia. Koszty oscylują w granicach 12-15 milionów złotych. Gmina deklaruje 50% udział w kosztach realizacji i utrzymania basenu.
Trzeba będzie tą inwestycję rozłożyć po prostu w realizacji na lata. I tak planujemy rok 2013 przygotować całą dokumentację. W chwili obecnej już mamy opracowaną koncepcję zagospodarowania tego terenu, a lata następne 14-15 już po prostu przystąpić do budowy tej krytej pływalni.